Ta mąka jest fajna, tak? Dosypać ci tu mąki jeszcze?
Tak.
Dobra.
Dobrze.
Dużo?
Tak, dobrze.
Dobra, bo dużo mąki trzeba dać, tak? Dobra, masz dużo mąki. O, tak. A nie zapominasz mieszać czasem?
Tak.
No mieszaj teraz. Powolutku, żeby nie wylać z garnka twojego zupki. Uuu. Tutaj dasz trochę... Co się z tą kaszą zrobi, ciekawe?
Adi.
Wodę tu dasz? No to daj, zobaczymy, co się stanie.
Tak. Tam.
Wsiąknęła, zobacz, wsiąkła. Wsiąkła w kaszkę woda. No. Patrz, jak wsiąka, widzisz? Wsiąka w zupkę. No!
Ale jaja.
Weź trzymaj tę zupkę. Wsiąka jeszcze. To chyba musimy dolać wody, co?
Tak. Tak. Dobrze.
Dużo. To czekaj, mama ci tu da, a ty dolejesz wody. Masz, dolej wody do zupy, bo się nam trochę wygotowało, tak? No i zamieszaj. Koniecznie trzeba mieszać, Weronisiu, żeby nie robiły się takie, wiesz co? Żeby się zupka nie zwarzyła. Wiesz?
Nie. Miam, miam, miam.
Niam, niam, tak. Już niam, niam, niam. Jogurci, ale dodaj tego jogurciku, patrz. Tak weź łyżeczką i tak tu, o. To taka śmietanka jest, no. Ściągnij. Już dałaś?
Tak.
No to to odłożymy, tak? Uuu, ale wsiąka.
Tu.
Wsiąkło tam. Ale pyszną zupę zrobiłaś, Weronisiu.
Tak.
A ziółka jakiegoś damy jeszcze do zupki?
Tak.
Może pietruszki trochę?
Nie. Pani.
Mąki? Dobra. To zrobimy z zupki sosik teraz, tak?
U.
Pamiętasz o mieszaniu zupki, Weronisiu? Pamiętaj o mieszaniu. Trzeba zamieszać zupkę teraz.
Udi.
Wody dodamy jeszcze?
Tak.
Dobra.
Tu.
No to ty dodawaj mąkę, a ja przyniosę wody.
Powolutku.
Tam.
O, jej, jej, jej. Ale wody. A może byś tą mąkę dała wody? Zobaczymy, co się zrobi. Patrz. Teraz tu dodaj wody. Patrz, tu weź zupki troszkę. Siądź sobie wygodnie, no. I tu wlej wody.